No siemano! <laughs> Witajcie na moim kanale, tutaj Kokoszka w Niemczech. Dzisiaj do Was przychodzę z kolejną częścią bluzeczek. I będę miała dzisiaj dla Was 5 bluzeczek, które sobie zakupiłam. Pierwsza jest oto tutaj. Widzicie, ja właśnie o tej kobietki szałajku kupuję, bo powiem Wam, że bluzki fajnie, no po prostu mi się podobają. Po pierwsze mi się podobają, a po drugie, wiecie, są wygodne, nie? Nic, widzicie sami, nic mi tutaj nie opina. I to jest taka jakby tuniczka. O, muszę troszeczkę dalej tam pójść. Widzicie? Tutaj też możecie od razu dać, wiecie, jak będziecie chcieli, to możecie to sobie jakoś tam zmarszczyć, nie? I będziecie mieli bluzeczkę tak na boczku na przykład. Mi akurat pasuje to, nie? Bluzeczka jest też fajnie wykonana. Widzicie, wszystko się błyszczy. No fajne po prostu te takie błyskotki, nie? Dobra, tutaj też macie takie, widzicie, wycięcia. Tu mi akurat <laughs> spadło ramionczko, ale nie szkodzi. Widzicie. Tu takie są fajne dwa wycięcia. Z jednej i z drugiej strony. I ta bluzeczka kosztowała 60 zł. Lecimy do następnej. Tutaj bluzeczka numer 2. Tutaj jest taka normalnie żółta. Tu też ma właśnie troszeczkę cekinków. Jakąś tam naklejkę ma. Tu też się właśnie troszeczkę mieni, nie? Ja lubię takie mieniące się bluzki, jak zauważyliście. I też jest, widzicie? Też jest fajna, długa. Aż bym powiedziała za... tak do dupci, nie? <laughs> Tu oczywiście też ja dałam tak do spodni sobie włożyłam, ale możecie też wyciągnąć sobie, nie? Tutaj macie całą tak, jak to wygląda. I ta bluzeczka kosztuje 70 zł. Następna bluzeczka, tym razem czarna. Tu też właśnie widzicie, ma fajne, błyszczące elementy z jednej i z drugiej strony. Też jest fajnie właśnie duża, widzicie, na spokojnie. <laughs> Tu sobie włożyłam oczywiście znowu do spodni. Z tyłu macie, widzicie, zadupcie. Ale też możecie sobie bluzeczkę, o, tak zrobić, nie? Jak powiem Wam szczerze, że materiał jest fajny. Wszystkie, co do tej bluzeczki prezentuję, to są bawełna z 5% elastanu, nie? Wiecie, że ja lubię bawełnę. Dlatego wszystkie bluzeczki, co tu prezentuję, są bawełniane. No i koszt tej bluzeczki 60 zł kosztuje. Następna bluzeczka jest znowu taka, widzicie, tu mam też dużo luzu, na spokojnie się większa babka zmieści. Wiecie, jest taka większa bluzeczka. Tu też ma właśnie, widzicie, Zdobienia dookoła. Tu są takie, to są chyba te nity nawet, no. Nitami są zrobione. Że wam nic nie odpadnie. Tu znowu się, widzicie, połyskuje bluzka. <laughs> Fajna. O, trochę wam pójdę do tyłu. Jak ona wygląda. Widzicie, na spokojnie, o. Dużo luzu mam, nie? I tu też sobie mogę wyciągnąć, bo ja wszystkie bluzki daję do środka, bo lepiej się prezentują, nie? Lepiej to wygląda. O. Myślę, że fajne bluzeczki. A, no i kosztem tej bluzeczki to 50 zł jest. No i ostatnia bluzeczka na dzisiaj. Taka, wiecie, z Hello Kitty. Spodobała mi się. Też tutaj macie, widzicie, cekinki. Tu też cekinki. Taki koteczek. O, też widzicie. Tak, wszystkie wam bluzki pokazuję, to są większe, nie? Także nie ma problemu, o. Tu też jest właśnie zadupcie. O. I tu też, widzicie, taka jest długość tej bluzeczki, nie? No. I cena tej bluzeczki też jest 50 zł. Jak dla mnie bomba! <laughs> No. Nie no, podobają mi się te bluzeczki. Wiecie, jak lato przyjdzie, to każdą bluzeczkę będę miała inną. Coś wiecie, coś w szafie zawsze świeżego będzie, nie? Dobra. <clears throat> Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawiajcie łapeczki w górę. Subskrybujcie mój kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco. I ja już też będę lecieć. I życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się, pa!